Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do recenzji J B L-a Flipa pięć. No i okej, sporo materiałów już o tym głośniku na moim kanale się pojawiło, tak więc tutaj chciałbym już krótko i konkretnie podsumować, e, użytkowanie właściwie prawie dwutygodniowe tego sprzętu. E, i powiem Wam tak, oczywiście z głośnika starałem się jak najbardziej korzystać na co dzień, tak aby to było jak najbardziej miarodajne. Też oczywiście dodam, że w ostatnim czasie byłem w posiadaniu J B L Flipa cztery, czyli głośnika o generację, e, niżej, tak więc tutaj oczywiście też będę chciał jakby, mm, zrobić takie porównanie, tak abyśmy mogli je sobie powiedzmy jakoś tak skonfrontować, no i wtedy, e, powiedziałbym o moich odczuciach, który jest, e, lepszy, który jest gorszy. E, natomiast jeżeli chodzi o J B L Flipa pięć, tutaj tak, jeżeli chodzi o jakość wykonania, e, i sam design, no to w zasadzie jest bardzo klasycznie, zarówno J B L Flip chociażby trzy, cztery czy pięć wyglądają bardzo, ale to bardzo podobnie. E, różnice są dosłownie marginalne. W przypadku J B L Flipa pięć mamy tak, przede wszystkim taką materiałową siateczkę, oczywiście akurat wylosowałem, mm, powiedzmy model czarny na testy, e, czerwone logo J B L-a, naprawdę no wygląda to premium, tak więc jak najbardziej to akurat mi się bardzo, e, taki zabieg podoba. Oczywiście na bokach jakby takie, takie kauczukowe czy gumowe powiedzmy mm, oprawki, które jakby to wszystko spajają, o, gumowe membrany, e, te już powiedzmy takie, e, designersko wyglądające na wzór, e, do chociażby J B L Charge cztery, tak więc generalnie jeżeli chodzi o aspekt wizualny głośnik, bardzo mi się podoba. I no i oczywiście największe zmiany zaszły na tyle, tam jakby już nie mamy, e, powiedzmy, e, pojedynczych takich kropeczek informujących nas o poziomie naładowania baterii, tylko już po prostu taki pionowy pasek. Fajnie to wygląda, zdecydowanie moim zdaniem nie lepiej. Oczywiście nowy tryb, e, Party Boost, czyli już nie J B L, e, Connect Plus, jak to było chociażby w ko-, w poprzednich generacjach. E, zmieniono złącze z micro U S B na U S B typu C, również to jest moim zdaniem świetna opcja, no bo teraz jakby U S B jest coraz bardziej nie, popularne. No i właściwie jeżeli chodzi, em, o tył, no to powiedzmy jest też lifting lekki, e, powiedzmy taki, e, no designerski, no bo, bo po prostu wygląda to inaczej, moim zdaniem oczywiście nie, po prostu lepiej. E, no i teraz przejdźmy do tego, co ten głośnik ma w środku. E, dwadzieścia watów, e, taki, taką moc powinniśmy otrzymać w R M S-ie. E, ja wam powiem, że naprawdę jeżeli chodzi o, o tę półkę cenową, no tutaj już niestety nie jest tak tanie jak w przypadku Flipa czwórki, czyli nie kosztuje ten głośnik trzysta czy coś, e, ponad, e, tą kwotę, tylko po prostu prawie sześćset złotych, czyli no strasznie drogo, e, moim zdaniem jak na chociażby tego typu, e, sprzęt. Natomiast mimo wszystko dźwięk jest bardzo, ale to bardzo dobry i jak najbardziej mogę wam, mm, tutaj to, e, śmiało powiedzieć. Jeżeli chodzi o czas, e, jakby powiedzmy pracy na tym, mm, na baterii, no to tutaj jakby producent zapewnia nas, że jest to dwanaście godzin, natomiast ja tutaj dodam od siebie, że, e, nawet udawało mi się wykręcać wyższe wyniki. Wiadomo, to też nie jest tak, że przez dwanaście godzin cały czas słuchacie muzyki, ra-, robicie sobie jakieś przerwy, ale summa summarum, przynajmniej jak ja sobie tak próbowałem to, e, gdzieś tam dodawać, no to wyszło, że ten czas jest zdecydowanie nie lepszy. No i generalnie jeżeli chodzi o, o samą jakość dźwięku, jeżeli chodzi o głośność, jeżeli chodzi o głębię, no jest troszkę na pewno lepiej, aniżeli w przypadku Flipa cztery. Też nie mogę powiedzieć, że, że jest tak samo albo gorzej, no bo jednak czuć, że, że mamy tych wat troszkę więcej. E, mamy tutaj, e, głośnik mono, czyli jakby pojedynczy, nie tak jak w przypadku Flipa cztery, czyli, e, stereo tam było. E, no tutaj sytuacja generalnie wygląda w ten sposób, że jakby ja różnicy jakiejś większej nie widzę. Oczywiście kiedy stoimy bliżej właściwie tego głośnika, no to, no to czujemy, że jakby ten dźwięk jest właściwie stereo, aniżeli mono. No tutaj po prostu mamy tylko i wyłącznie jeden głośnik, chociażby tak jak w przypadku Charge'a cztery, ale mimo wszystko to wydaje mi się, że po prostu nie ujmuje tutaj jakby samej tej jakości, poziomowi głośności. No na pewno, tak jak mówiłem wcześniej, te dwadzieścia watów dają dobrze radę, to jest, to są, wiecie, takie no dwadzieścia watów na miarę J B L-a, czyli na pewno jest to coś z wysokiej półki i no jak najbardziej, jeżeli chodzi o głośność, no to tutaj w zasadzie no nie mam się do czego przyczepić. Oczywiście w momencie, kiedy ustawimy sobie maksymalny ten poziom głośności, no to możemy już jakby usłyszeć jakieś takie lek-, lekkie, powiedzmy, jakieś szumy, trzeszczenie, ale to na pewno zdarza się rzadko i to faktycznie musi być po prostu utwór, który no naprawdę jest przeładowany tym basem. Oczywiście na tym głośniku nie włączyłem tego trybu low frequency mode, no bo to jest też jest trochę bez sensu, to jest właściwie tryb serwisowy. Natomiast generalnie na takich standardowych ustawieniach głośnik gra naprawdę bardzo dobrze. No oczywiście to nie jest też poziom chociażby ostatnio testowanego przeze mnie Xtreme'a dwa czy Boomboxa, tam to już w ogóle wygląda po prostu inaczej, taki głośnik już ma zupełnie inne przeznaczenie. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie warunki domowe, w pokoju, w kuchni, w łazience, no gdziekolwiek go faktycznie byście nie postawili, to naprawdę będzie ten poziom jakości, poziom głośności naprawdę świetny, jeżeli chodzi o dźwięk. No jeżeli wyjdziecie sobie na zewnątrz, to oczywiście jakieś takie małe imprezy, czy po prostu na przykład, nie wiem, na jakiejś działce, na altance, no nie wiem, gdzie taki głośnik jeszcze można, chociażby nawet w samochodzie, no to ten poziom dźwięku, donośności jakby basów zupełnie wystarczy na to, aby chociażby w takim obszarze ten dźwięk się fajnie roznosił. Natomiast jeżeli chcielibyście faktycznie potraktować to jako ewentualnie powiedzmy coś, co mogłoby konkurować z jakąś powiedzmy wieżą muzyczną i tak dalej, na przede wszystkim większej przestrzeni, no to raczej będzie problem, no bo tutaj mamy jedynie taki, no w porównaniu z tamtymi urządzeniami, no, no nie za duży głośnik dwudziestowatowy i, i może być problem, ale mimo wszystko, jeżeli zda-, zdajecie sobie sprawę z tego, do czego służy właściwie głośnik mobilny, czyli właściwie jakieś takie słuchanie muzyki i tak dalej, no teraz okres zimowy to wiadomo, już na, na zewnątrz jakby rzadko kiedy będziecie chociażby słuchać tej muzyki, natomiast w okresie letnim wiem, że no na pewno po prostu mamy chociażby tutaj też taki ten sznureczek, zakładamy sobie ten głośnik na rękę i możemy sobie z nim spacerować, przypiąć do plecaka, no i ten poziom głośności, poziom jakości dźwięku spokojnie wystarczy po prostu no do tego, aby sobie umilić czas. Jeżeli chodzi o jakieś takie powiedzmy taką opinię o tym dźwięku, powiedzmy no, uchem osoby, która się na nim troszkę no, no, zna ze względu na to, że chociażby ma jakieś porównanie, no to powiem wam tak, no w tej cenie na pewno moglibyście coś znaleźć lepszego. Ja akurat jeszcze nie testowałem powiedzmy tych wszystkich modeli od Sony, bo one jakby na mnie zrobiły duże wrażenie i być może tam będzie mogło to wyglądać lepiej, natomiast jeżeli macie zaufanie do J B L-a i, i w zasadzie podoba się, mieliście jakieś poprzednie generacje i jesteście zadowoleni z dźwięku, no to tutaj na pewno nie będziecie zawiedzeni, bo w porównaniu do poprzedniej generacji na pewno tu jest zdecydowanie lepiej. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o tę recenzję. Oczywiście, jeżeli wam się podobała, dajcie pod nią łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytanie, oczywiście pytajcie w komentarzach. Jeżeli chcecie być natomiast na bieżąco z każdym dodawanym przeze mnie materiałem, jak najbardziej zachęcam do tego, abyście po prostu zasubskrybowali mój kanał. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach.